Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji z Excela. Dzisiaj chciałem Ci pokazać, jak tworzyć sobie listy niestandardowe i do czego one służą. E, mamy tutaj e, miesiące po angielsku od stycznia do grudnia i mamy nazwy państw. W ogóle co to są listy niestandardowe? E, listy niestandardowe to są takie e, wbudowane listy e, w Excela. Jak sobie wpisujesz na przykład e, poniedziałek i łapiesz za krzyżyk i przeciągasz w dół, to widzisz, że mamy uzupełnienie od poniedziałku do niedzieli. Tak samo jak wpisujesz sobie miesiąc, na przykład styczeń i przeciągniemy sobie w dół do grudnia, no to mamy listę uzupełnioną. I to jest nasza lista niestandardowa, która jest wbudowana domyślnie w Excelu i zaraz Ci pokażę, gdzie to jest. Wchodzimy sobie tutaj w plik, przechodzimy do opcji, zaawansowane i na samym dole mamy edytuj listy niestandardowe. I tutaj widzisz, są listy, tak jak Ci pokazywałem, poniedziałek, wtorek, środa, styczeń, luty, marzec, kwiecień i oczywiście skrócone nazwy. My chcielibyśmy sobie stworzyć listę z tych tutaj miesięcy i mam tutaj coś takiego jak importuj. Zaznaczam sobie tą listę, klikam importuj i już to jest dodane. I tak samo zrobię sobie z tą drugą listą. Klikam importuj i OK. I już mamy te dwie listy dodane. Czyli teraz, jeżeli wpiszę sobie January i będę chciał przeciągnąć w dół, to widzisz, że automatycznie te miesiące mi się zrobią tak samo, jak było od stycznia do grudnia. I teraz co ja bym chciał z tym zrobić? Mianowicie mam tutaj sprzedaż i czasami jest tak, że ta sprzedaż nie jest, miesiące nie są po kolei. Oczywiście możemy sobie kombinować i przypisywać liczby do miesięcy i później sobie to posortować, ale po stworzeniu listy niestandardowej możemy to zrobić dużo szybciej. Wstawiamy sobie wykres, jakiś taki standardowy, kolumnowy i chciałbym sobie posortować tą listę według właśnie mojej listy niestandardowej. Przechodzę na zakładkę dane, mam tutaj sortuj, wybieram sobie sortuj według miesiąca, według wartość komórek i lista niestandardowa. I teraz wybieram sobie moją listę, którą zrobiłem, klikam OK, OK i widzisz, że miesiące mam posortowane. Jeżeli stworzyłem sobie listę tutaj niestandardową, że chciałbym, żeby w tej kolejności były państwa, a ktoś na przykład z moich pracowników wpisuje mi po prostu e, nie po kolei, to ja w tym momencie mogę zrobić to samo, co zrobiłem właśnie przed chwilą, czyli wstawianie. Klikam sobie wykres, OK. Mam wykres i teraz chciałbym sobie posortować według tej listy, którą mam tutaj, czyli robię to samo. Klikam dane, sortuj, państwo chcę posortować i klikam lista niestandardowa i klikam sobie moją listę. Klikam OK, OK i mam już posortowaną moją listę według tego, co sobie stworzyłem. Oczywiście takie listy niestandardowe możesz sobie dodawać u siebie w Excelu i myślę, że jest to ciekawa, fajna opcja, z której warto korzystać. Dzięki za uwagę i pozdrawiam i oczywiście zapraszam do śledzenia kanału.